Tym problemem to jest brak kanalizacji. Mamy wodociąg, który spełnia swoje zadanie. Tysiące litrów wody wpływa tutaj do tej naszej miejscowości. Z powodu braku kanalizacji, wody gruntowe plus wody z wodociągu, wody znieczyszczonych rowów, wszystko to się kumuluje w jedno i tworzy się wielkie bagno. Bagno w postaci zalanych pól, dróg polnych, no i wody, które w piwnicy zalewają. Po tych ostatnich opadach to już praktycznie każdy dom, który posiada piwnicę, to może powiedzieć mieszkańcy tego domu, że są poszkodowani w postaci tych wód gruntowych. Wody osiągnęły te gruntowe w piwnicach na wysokość, osiągnęły wysokości około pół metra. Są takie przypadki. Są osoby, które nie miały dostępu do pieców, musiały opuścić ten dom swój na czas nawet tych świąt, jechały do dzieci, pozostawiając dom i z tą wodą w piwnicy, dlatego że nie można było uruchomić pieców centralnego ogrzewania. Nasze tutaj spotkanie jest tylko po to, żeby nagłośnić tą sprawę i zwrócić się do wójta. Po złożonej naszej petycji ostatnio otrzymaliśmy pismo, które nie gwarantuje nam nawet przyszłości kanalizacji. W dalszym ciągu oferują nam tak zwane szamba biologiczne, które nie zdają tego egzaminu, są powodem tego kumulowania się wody w postaci tych ścieków. Stanowczo protestujemy przeciwko takiemu rozwiązaniu i promowaniu w dalszym ciągu tych szamb. Chcemy kanalizacji, bo inaczej ta nasza wieś typu osadowego nie wytrzyma tego naporu wody z każdej strony, znieczyszczonych, powtarzam, rowów, nawet droga powiatowa nie ma odpływu deszczówki, to wszystko się dosłownie zbiera taki po prostu zewnętrzny zbiornik.